I wróciliśmy do Bielmonte. Pierwszy dzień. O, po kilku ładnych miesiącach przerwy. Już jestem zmachany. Dopiero 60 metrów przeszedłem. Fakt, że pod górkę. Ale kiedyś tu wbiegałem. Pogoda jest fajna. Trochę wilgotno, ale nie jest gorąco. Zobaczymy. Tak to wygląda. Jest trochę ścieżka przez las. Zaraz wyjdziemy na fajną polankę a la połoniny. Tutaj podchodzimy na tą wcześniej wspomnianą polankę, połoninkę. Jest czad, jest czad. Tam jest Bielmonte, tam zimą na nartach zjeżdżaliśmy na snowboardzie. Tam są ośrodki, a w dolinie Biela, raczej tam jest Biela, jakieś fajne jeziorko. Prawie 9 minut, żeby na pierwszą część się wdrapać. Teraz tam ścieżkę tylko muszę znaleźć. Tu jest chyba ścieżka. Aha. Nie powiem, bo dała mi ta górka popalić nieźle. To jest właśnie brak treningu. Uff. Już prawie na szczycie pagórka, nawet nie góry. A zadyszka pierwsza klasa.
Uff. Ale widoczki wynagradzają wszystko. 15 minut, nieźle. Z parkingu do schroniska. Bywało lepiej, dużo lepiej, ale tragedii nie ma. Schronisko oczywiście wygląda na zamknięte. Zaraz zobaczymy. To jest schronisko Monte Marca z darmowym Wi-Fi. Zamknięte. Pozamykane. Kolejna górka. Another killer. Aż ciężko wierzyć, że tak człowiek z formy może wyjść po kilku miesiącach. Ale czas to naprawić. Pięknie, po prostu pięknie. Alpi Biellesi, tak zwane. No nie wiem, czy widać, chyba nie widać. Nie wiem, czy to można jakoś przybliżyć? Chyba nie. Tam jest taka mała... O, w tym miejscu jest mała kapliczka. I tam pójdziemy dalej. Zatrzymamy się na coś do picia i pomyślimy. Chyba pójdę dalej do samego końca.
Jest ok. 2 km w górach. 35 minut. Widoki siła, ogień. Jest dobrze. Włoskie połoniny. Prawie jak polskie. Prawie jak nasze bieszczadzkie. Ale fajna pogoda. Najważniejsze, że skwaru nie ma, jak to zwykle tutaj bywa. I idę dosyć szybko. Ja nawet się nie spociłem tak bardzo, jak zwykle. Tu jesteśmy w najwyższym punkcie tych gór. Teraz nie, o, tam jest tabliczka, nawet nie pamiętam jak wysoko. Chyba 1600 coś metrów. Tak, mamy, to jest najwyższy punkt tych gór. No nie widać dobrze, ale jest 1613 metrów. To było troszkę wyżej, może 15. Idziemy dalej. Tam jest na tą górę, którą widać tam na horyzoncie. Baby Forest. Tutaj sobie rośnie las, młodzik. Idziemy dalej. O, mamy dobry czas. Teraz najgorsza górka przed nami. Tam się musimy wdrapać, ale damy radę. Powoli wchodzę na obroty. Jest ok.
Mamy <clears throat> pierwsze wspinanie. Uj. I kolejne. Ale po linie nie będziemy wchodzić. No. Piękne widoki. Nawet jak jest pochmurnie, jak dzisiaj, to i tak jest czad. Yeah, baby. Spacerek po pięknej grani.
Very nice. Teraz tam musimy w dół iść. Po tej lince jakoś. Tak nie dam rady. Muszę trzymać tą kamerkę.
Ścianka niezła. Dobrze, że lina jest, bo by było ciężko. Okej. Okay. Tak to wyglądało. Okej, mamy już prawie koniec. 4 km, godzina 40. Nie wiem, 3 chyba krótkie odpoczynki na coś do picia. 60% drogi gdzieś przebiegłem. Resztę przeszedłem. Już jesteśmy zaraz na samym końcu, na mecie. Jeszcze muszę wrócić do samochodu. Po drodze głównej trzeba iść. To jest jakieś 5 km niestety. Ale damy radę. Okej. Chyba ostatnia góra przed nami. Widoki przednie. A, jeszcze chyba tylko tamta górka i na dół. Z tego co pamiętam. Nie wiem, zobaczymy.
Ostatnie spojrzenie. Stamtąd przyszliśmy. Tam jest taka kapliczka. O, tam jest kapliczka. Później byliśmy na tej górze. Na dół tutaj. I już jesteśmy prawie meta. Tam jest taka też restauracja na dole. Ale schronisko. Mam nadzieję, że będzie otwarte, bo mam tylko wodę, a napiłem się kawę. Okay. Znowu lina. A tu jej nie potrzebujemy, ale się złapie. To jest chyba tylko do wchodzenia, bo jest stromo. To też do wchodzenia. Jeszcze jedna góra przed nami. O, prawie 5 km, 2 godziny. No, następnym razem będzie lepiej. Ale już schodzimy na dół do schroniska. Jesteśmy. Schronisko. Ostatni kawałek dał mi w kość nieźle. O, jest dobrze. Czad jest. Dałem radę. Teraz w sumie najgorszy, <laughs> trzeci raz mówię, ale najgorsze co może być, to wracać główną drogą asfaltową. Zobaczymy, czy coś jest otwarte, żeby się kawę napić, ale wątpię. Zaraz zobaczymy. Wciskamy lap. Bum.
Zamknięte. Wracamy. 5 kilosów, mniej niż 2 godziny. Chciałem wam tylko pokazać. O, tam byliśmy. W prawo schodziliśmy. O, ja schodziłem. I tam, przez te góry. I teraz idziemy najgorszym kawałkiem całej traski z powrotem do auta, które jest gdzieś tam. Kawał drogi. Jest ok. Ciśniemy dalej. Rozwalam system. Nienawidzę chodzić po asfalcie, ale jak trzeba, to można i z tego skorzystać. O, świetnie to wygląda. Dawno nie miałem takich wyników na pulsometrze. Siła. Jesteśmy z powrotem. O, co za dzień, świetny. Dotarliśmy na parking. Cały czas utrzymuję puls. O, świetnie. O, byłem tam. Tam.